Siemanko. E, dzisiaj tak jakby w innym domu, bo wiecie, przeprowadziła się nasza, e, bo trochę się pokłóciła z mężem i ma już dziecko.
Co?
Nie było części, ale może stworzę. Nie wiem.
Już powinno ci się zaraz załadować, bo już widzę nawet twoje konie.
I no i nie wnikajcie, co moją lodówkę jest na, podwór na podwórku.
I nawet widzę Stasia.
I mamy nowy dodatek. Nie nagrałam, bo nie miałam czasu. Więc o, taka jest dziewczynka. To wcale nie ta. Dobra. To zaczniemy za chwilę.
Co?
No więc tak, i zaczynamy odcineczek. No to
Czemu ty, Antosia, nie jeździsz na tym twoim latającym koniu?
zaczynamy. Skarbie, możesz posprzątać w twoim pokoju, bo jest straszny bałagan.
Co?
Aj, mamo, nie jest, ja sobie rysuję.
Ale specjalnie czy przez przypadek?
No bardzo ładnie, ale odłóż. Proszę. No dobra.
Tak też można.
Mm. Malutka, proszę. Nie tak. Tylko posprzątaj ten twój pokój. Ach. Ojej.
On jest wyższy chyba od tego mojego, nie? Poczekaj.
Ojej.
I dawaj ścigamy się tymi naszymi, zobaczymy, który jest szybszy.
Weź wyjdź z tego pokoju, jestem dorosła.
One wyglądają identycznie, nie?
Jak jesteś dorosła, to się wyprowadzaj.
Mój ma dłuższe ten, dłuższą grzywę i ma jaśniejszą.
Nie, nie będę się wyprowadzać, to mój dom.
Dobra, gotowa?
Wcale nie, ja za niego zapłaciłam. I po pierwsze, sprzątaj ten pokój. A,
Wcale nie tak, że ja jadę za tobą, nie?
no dobra. Serio, widzowie, da, da. Czekajcie, jak ona miała, miałam, nie pamiętam. Ale powiem, ta Nela jest strasznie, strasznie denerwująca.
Ej, twój jest ciul wyższy. Może troszkę.
Wtedy siedzimy teraz ja. No bo mnie obchodzi, co mama mi mówi. Mnie nie obchodzi. Poza tym zmienię sobie ubrankę, bo Ola, ten, bo moja koleżanka
Ej, tu jest jakiś jednorożec.
takie ubranka robiłam.
Znaczy się konie.
No, nie powiem, że brzydkie, ale mi się nie podobają.
Ja mam podobnego, ja takiego miałam, ale chyba takiego... Miałam takiego, ale go sprzedałam.
Nie obrażam oczywiście, jak to oglądasz.
Bo był wolny.
Po prostu mówię, że mi się nie podoba.
Ja też mam prawie takiego samego.
Bo przebieram moją laleczkę, dobrze?
Dawaj jeździ... Dawaj chodź za mną, pojedziesz, co?
Mam nadzieję, że się nie wkurzysz.
Ale okej. Okay. Tutaj jest jakiś wieszaczek. Yy, nie chciałam wejść na torebki. Yy, to ubiorę tą bluzeczkę. Jest piękna. Biorę to.
Baby.
Ubiorę to, ale ona jest tak, tak długa. Ale może być skarpeteczki.
Co jest długa?
Skarpeteczki.
Czekaj, zmieniam konia, czekaj, zmieniam konia.
Spódniczeczka. Oczywiście. Hmm.
No i tu, i tutaj yy, na...
Dam na tą rękę.
Możemy... Najpierw jedźmy choć na plażę, może, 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 może.
Chodź na tą tam. Nie, czekaj, chcę, muszę usunąć ten zegarek.
Wejdę. I szukamy takiej fajnej miejscówki, gdzie są ładne koniki.
A z razem. Ładne. Albo zrobię, wiecie co? Zrobię taką, albo nie. Okej, to mamy już taką.
Oki.
To też owszem zmienimy, albo nie. Zmienimy, tak, to zmienimy. Tu będzie takie na luziku. Na luziku. Kaputki. No i jest. Tu będzie, to jest piżama. I mam inną piżamę. Nie, nie mam innej, więc nie, nie wycofamy. To moja ma tak mało ubrań. Ale okej. Okay. Nie, jeszcze to, bo to nie może być takie zwyczajne. Okej, okej. Daję sobie tą spódniczkę, dam to, tą kurczaczki, czemu to wygląda tak samo jak było.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Biorę sobie tą sukienkę, sobie te skarpetki do sukienki, biorę sobie buty, adidasy,
No dobra, widzę cię, widzę cię, dobra. Tu jestem, widzisz mnie? Tu za tobą! Nie skacz tam.
no.
Ej, weź na mnie wejdź, to po prostu ja cię przewiozę.
Biorę sobie torebkę, jak zwykły koszyk z G... Nie, nie tego nie pasuje.
Szybciej będzie. Poki, poki,
Tutaj będą ledeczki na dwóch rękach. I tak, mamy tu wszystko. Okej. Wszystko tu pokładamy. No i jest. Ojej, nie posprzątam w tym pokoju, tylko bardziej rozwalę i się naprawdę wyprowadzam. Ej, widzowie, szukajcie, ona się wyprowadza. Ciekawe, czy, czy chociaż, czy chociaż jeden dzień wytrzyma. Albo minut, albo dziesięć minut. <laughs> Dobra. Mama będzie musiała za mnie posprzątać i dostanie nauczkę.
Mama.
I dostanę na uczkę.
Ale ładny.
Hmm. Tylko się ubiorę w coś. Piżamę, jakby mama mnie nie zauważyła.
Ja miałam.
No. I niech mama dostanie albo nie, jeszcze coś.
Ja go tam nawet nie chcę.
Rozwalę. Mm, rozwalę książki, bo mama mi zawsze kazuje czytać. Mój pamiętnik zabiera, mój plecak.
Czy się wziąć bym mogła, ale niby to się opłacało.
To plecak też wezmę sobie z tego, bo gdzieś taki sklep i wszystko mogę, bo nie będę miała kary. No bo się wyprowadzam.
A kon ruszysz tę dupę.
I zbiorę wszystkie moje figurki, moje ubranka wszystkie. Mhm, wszystko. Nawet kilka zabaweczek, mój zeszycik. I to. I też to. Ciekawe, czy mama się popłace. I pakuję troszkę moich książek, bo naprawdę je troszkę lubiłam. Jedno miejsce, miejsce. Okej, to ja zabiorę figurkę w to i książkę wpakuję. No. I wyprowadzam się. Biorę jeszcze coś. To będzie, czekajcie, to będzie, albo nie, jeszcze nie zabiorę, bo mi się nie chce. Nie, nie jestem głodna i wszystko dobrze. No. Idę na pierwszy możliwy tutaj jakąś farmę, żebym mogła tam się chociaż przespać. No i... Oh, dobra, idę zobaczyć do niej. Bardziej rozrzuciła zabawki. Nie, no się... O, książkę wzięła.
Ale fajny koktajl ma na zadzie mój koń, nie?
Ciekawe, czy chociaż sobie poradzi godzinę albo dziesięć minut. Będę pod wrażeniem, jak sobie tyle poradzi. Jak już dotrzemy na miejsce jakiegoś obozu.
Ja wejdę, a ty do mnie dołącz.
Muszę iść. A, pyk! A coś tu jest łóżko. O, jedzonko. Byłam akurat głodna. To jest coś? To było główienko chyba. Dzień dobry.
Stasiu ma bluzę!
Co to za dziecko w naszej farmie? Co się stało dzieckom? Wyprowadziłem się od mamy.
Chcesz tu robotę? Nie chcę tu tylko zamieszkać. To nie zamieszkasz.
Mhm, mhm.
No dobra, będę mogła przez tą robotę.
Dołączył do
Ach. Dobra, to będziesz musiała posprzątać troszkę gówna i tak codziennie je karmić. No, i możesz zostawić do jedzenia. No dobrze. Zamiatasz oczywiście. Ach, no dobrze. No, ja się idę kąpać. No. Wyłączam radio. Okej, zostawię sobie tu plecaczek i moją figureczkę.
No tak nie włączysz go. Tak się nie włączy.
O, tu jest jakaś półeczka, dam sobie tu. Okej. Dobra, trzeba pozamiatać. Mama mnie uczyła. Ale już mamo, mama to już jest niepotrzebna mi. Tralalala. Bo będę zarabiała swoje pieniążki.
Stasiu, przyjdź! Przyjdź! Widać główkę!
No. I będę sobie tak, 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 tak. O, malutka, co ty robisz? No, zatrudnili mnie. Trzymaj tu. Trzymaj. I za chwilę ci coś ogarnę jakąś marcheweczkę, jakieś jabłuszko. Bym wolała jabłuszko. Dobrze. Albo coś, może byś chciała e, jagody? Tak, poprosiłabym.
Fajnie, też fajnie.
Pro, czk, czk, proszę.
Ej, dobra.
Dziękuję, byłam bardzo głodna.
Lecimy z tym tematem.
Żeby zadowolić go jeszcze bardziej, będziesz musiała myć wszystko gąbkami.
Nie jesteś sama, dzisiaj tylko tańcz, baw się Mario.
Powiedz mi, gdzie są? Sama nie wiem. Chyba tam. Idź, idź. O, tu jest jakaś gąbka. Wysoluję, bo muszę dostać pieniążki. Ech, ale trudno.
Było blisko!
Okno też. I musisz wszystko, wszystko odsłaniać.
W ogóle nie miał praktycznie całego.
Dobrze. Możesz sobie tam zrobić pokój. Dobrze.
Miał prawie że zero.
Wynieś wszystko, co ci będzie podobało. Zrób tam sobie pokój, jest gdzieś łóżko. Jak jest cofka nad tymi, nad, nad, e, tłoczy się nad, dobrze, to nad kozami, jak jest y, nad, nad ojej, owcami, to możesz sobie tam położyć swoje rzeczy. Dobrze, że wziąłeś, bo by tu cię nie oszczędzili. Możesz sobie zabrać tutaj moje jabłuszko. Co ty robisz? Nie, tam nic.
I to się Stasiu z tem w kanałach.
Ech. Nie dam rady.
No to się u nas tam, gdzie się zespiliśmy.
Próbuję te.
A bo to już jest...
Dobra, mam. O, ale fajna.
Jej, a to się został Stasiu, on, on tam do środka wlazł.
Okej. Nakarm je, pamiętaj. Dobrze.
Ja mam zeza!
I napij ich.
On miał ponad połowę życia, ja miałam cztery! Dlaczego?
Napij się. Ach, dobra. Tu drugie wiadro. E, proszę, proszę, proszę pana mleko. O, dostaniesz za chwilę kolejną wypłatę.
Powiedziałam, że mam się nie ruszać!
Mm. Ja wolę być u mamy, ale, ale nie będę u mamy, bo mama mnie źle traktowała. Teraz ty druga świnka i teraz ty. Okej, i teraz mamusia świnka. O, a do krówek. Tu masz jeszcze. Ale to jest tylko jedna.
Santosia, dobrze ci poszło samej?
To też tu są jakieś zbożika. Mm. Yeah.
Było blisko.
Skończyłam już pani. Dobrze, ja ci tu trochę zrobię pokój.
Chyba ja po drabinie nie umiem wleźć.
E, tutaj możesz mieć pokój, ja ci wszystko tam zabiorę stamtąd i tu możesz mieć pokój na spokojnie. Mhm, dobrze. Ja gdzieś sobie indziej zrobię pokój wytyra, czyli tutaj sobie zrobię. I ja wszystkie twoje kwiatki tam zostawię, bo myślę, że ci się będą podobały i potrzebne by będą.
Co?
I nasionka też tam ci zostawię, żebyś mogła sobie za, żebyś mogła sobie zrobić.
Ty zagłosowałaś na tą mapę pierwsza.
Nie wszystkie oczywiście.
A ja zagłosowałam na to samo co ty.
Doniczkę ci też zostawię. No.
I nie zdążyłam zmienić głosu.
Proszę, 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 proszę.
Dobra.
Druga doniczka.
Leży jeden z Skibidi.
Proszę, proszę. Więc sobie tam zostaw, będziesz mogła bliżej robić ten.
Teraz drugi Skibidi.
Proszę, proszę, proszę i proszę.
Krystian! A ty takie rzeczy to widzisz, ale
Będę sobie jakieś rzeczy jeszcze.
Nie widziałem, widziałem, że...
Będę sobie jeszcze jakieś rzeczy w domu, nie wzięłam tak dokładnie wszystkich.
Co?
Mrożony?
No.
Masz?
No, prawda.
Ze sklepu, ale
Okej.
ja zapomniałam.
I będziesz mogła ubranka sobie dać gdzieś.
Zajebiście.
To, po, to dam sobie tu ubrankę.
Mm.
No tata nie rób mi nic.
Gdzie jest ten ostatni chlebek?
To nie zjadłaś?
Co ci mam nie
Jak my, one
Nela ci żarła wszystko.
robić? Ha, ha, ha.
Nie, źle.
Mama!
Trzy, one...
Nela zjadła wszystko Nikoli, bo jej dała.
Nie, jedno kawałek tylko Nikola zjadła i już więcej nie mogła.
Okej. Robię figurki. Gazetki też mogę zrobić. Mm, dobra, to tu położę książeczkę. Psy tutaj położę.
To eee, to się jestem do siebie wszedł.
Ym, zabiorę też rzeczy. Tak, zabrałam też jakieś zabaweczki. Dobra, zabierz sobie tu twój ołówek. Takie, takie sobie zabrałam rzeczy potrzebne.
Jak umyję podłogę, to włączymy Nela Akademię Dobra i Zła, czy to oglądamy na spanie dzisiaj?
Okej, okej. Okay. Więc rozpakujemy się dalej i wam pokażę. Wziąłem wszystkie twoje ubranka.
Ej, tu Antosia jest dziwna ta gra, nie?
Tak, wziąłem wszystkie swoje.
To jest akurat dziwne, te głosowania są bardzo dziwne.
A co się stało, że się wyprowadziłaś? No pokłóciłam się z mamą, bo nie chciałam pokoju sprzątać.
Bo to jest, że jakby głosujesz na jedno, na przykład trzy osoby głosują na jedno, a wychodzi na to, na co na przykład jedna osoba zagłosowała, nie?
A ja też tak ciężko to miałam i żałowałam. Ja nie to żałuję.
Czasami tak jest.
Ja bardzo się będę cieszyła.
Jej!
Myślę, że nie.
Cicho!
Później już zatęsknię za mamą. Wrócę jeszcze do domu na chwilkę. A po co? Bo muszę jeszcze zabrać więcej rzeczy. Aha, rozumiem.
Dobrze, Antosia.
Dobra, to będzie mój pokój, tylko muszę jeszcze zabrać.
Gdzie jest Mikołaj?
Tak, wiemy, i rozłożyć łóżko, zabrać trochę rzeczy, no i weźmiemy się za chwilę.
Widzę go, a
Okej, i już to wszystko ogarnęliśmy. Tu mam łóżeczko.
wlała mi się herbata na podkładkę i na myszkę.
No i tak to wygląda. <laughs> Dobrze. Mama, idź już spać, ciemno robi.
Jeszcze komputer dostał, ja... No.
Ojej. Niestety ja już muszę iść spać.
Kolejna wycieczka poszła w kapciach.
Hop, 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 hop.
Ratowanie komputera.
Co? Meczą? Co? Jakieś owce meczą. Akurat w tym razem przyszłość. Idź do kap, wszystko posprzątaj i będzie. No Jezus. Jedz, jedz. Wypójdź je za chwilę. Jedz.
Dobra, już mam prawie koniec.
Jedz. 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 Okej. O, dobra.
Dobra, już zrobiłam.
Sam to dostaniesz coś pysznego. Dostaniesz.
Trzymaj. Wiem, że to za wiele, ale tylko na tyle możesz tylko na tyle stać.
To ja serce miłości spragnione ci oddałem.
Nie słyszałeś wypuścić.
Długo ty będziesz chować chyba, no.
Dobra. Otwierajmy. A ja, mamuśku, mamusiu. Dobrze. Jest swoje głównienkę. Ojej, to świnię trzeba wypuścić.
Zrobiłaś Mikołaja, Zosia? Dobra.
I też mam długo mała świnka. Ojej. Fajne są te małe świnki, ale krowy też są fajne. Możesz odpocząć. O, za chwilę zostaniesz wypłacę.
Ej, a ile kosztuje ta piła motorowa?
Mój pokój jest mega fajny.
No może sobie za niedługo. Nie mam, nie mam pojęcia ile mam.
Już jest dużo fajniejszy.
Nie mam pojęcia.
Idę spać. To by było na tyle w tym odcinku. Ogólnie mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oczywiście zachęcam do dacie, dodacie łapki w górę i suba z dzwoneczkiem i do zobaczenia.
Zostawimy.
Wyjdzie druga część. Oczywiście bye bye!